Siemanko moi drodzy, dzisiaj odpowiemy sobie na kilka pytań związanych z przeszczepem włosów w Turcji, a pytania pojawiły się dzięki akcji Q and A. Ludzie zadawali pytania, ja odpowiadałem. Są to pytania, które najczęściej pojawiały się w głowach osób, które chciałyby wykonać przeszczep włosów w Turcji. Dobrze, moi drodzy, odpowiadamy sobie na pytanka. Generalnie, jak wygląda proces gojenia po przeszczepie włosów. Moi drodzy, proces gojenia wygląda następująco, że pierwsze trzy dni po przeszczepie włosów nosicie taką specjalną opaskę, która zapobiega, żeby tutaj przedostał się, przedostała się opuchlizna. Z tyłu i na bokach macie też specjalne opatrunki, które są zmieniane następnego dnia. Generalnie włosy goją się szybko, bardzo szybko powstają strupki. Z tyłu smarujecie sobie takim specjalnym preparatem, kremem, maścią w sumie, którą dostajecie w klinice. Natomiast y, oczywiście to wszystko, co się, e, co ja tutaj mówię, to odbywało się na mnie. Na mnie się zawsze wszystko szybko goi. Generalnie na e, głowie bardzo szybko się wszystko goi, e, więc proces przebiega dosyć szybko. Jest przeszczep, potem po e, dwóch dniach, w sumie trzech, ściągamy ten opatrunek z tyłu, opaskę nosimy dalej, ściągamy opaskę. Włosy myjemy delikatnie według procedury, czyli nakładamy piankę, ciach, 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 robimy coś takiego yy, i na końcu spłukujemy sobie kubeczkiem. Dopiero jeżeli wszystkie strupki, tak jak u mnie po dwunastu dniach tak naprawdę zejdą, pokażę Wam bliżej, jak to wygląda. Jeżeli te strupki wszystkie zejdą, dostajecie też informację, żeby wysłać zdjęcia do kliniki. Oni też oceniają, czy proces gojenia jest w porządku. Jeżeli tak, możemy już myć głowę normalnie prysznicem. Oczywiście delikatnie, ale możemy to już robić po prostu prysznicem. Pytanie kolejne, co można, a czego nie można po przeszczepie? Mam nadzieję, że to chodzi o to, że po przeszczepie. Natomiast jeżeli chodzi o to, co przed przeszczepem, to na pewno bardzo zdrowo się odżywiamy. Staramy też się wyspać, unikamy alkoholi, wszystkich wysoko- i niskoprocentowych oraz palenia tytoniu i papierosów elektronicznych. Podczas zabiegu i trzy dni po samym zabiegu obowiązują te same zasady. Do tego włączamy jeszcze brak aktywności fizycznej, czyli wysokich skoków ciśnień, cardio, schylania głowy, ciężkich treningów fizycznych, więc bardziej jesteśmy tutaj w spoczynku, bo jednak jest to zabieg przeszczepu, zabieg operacyjny. Także tutaj niech każdy z nas że tak powiem, zostanie w domu na spokojnie. Oczywiście możemy się ruszać, możemy robić wszystko, ale żeby to było po prostu z głową. Czego jeszcze nie można? No nie można suszyć głowy suszarką. Tak jak wspomniałem, schylać bardzo nisko na dół, dotykać brudnymi rękoma, wystawiać na ekspozycję słoneczną, nosić specjalny kapelusz trzeba, żeby no nic nam nie spadło. Wiadomo, ptaki latają, deszcz potrafi spaść o tak, więc na to musimy uważać. Nie czeszemy włosów, nie używamy żadnych dziwnych szamponów, e, takich z drogerii. Absolutnie też nie e, używamy żadnych odżywek. Stosujemy tylko to, co dostaliśmy w klinice. Dodatkowo staramy się delikatnie z tym obchodzić, tak jak wcześniej pokazywałem, delikatnie tutaj dotykać włosy tą pianką, odczekać dziesięć piętnaście minut i wtedy możemy sobie włosy spłukiwać. Wszystko robimy na spokojnie i bardzo delikatnie. Czego się spodziewać po pierwszym tygodniu? Ok, więc zacznijmy tutaj, że po siedmiu dniach jesteśmy po przeszczepie i co dalej? Po około siedmiu dniach nasza skóra zaczyna swędzieć, ponieważ no, rozpoczyna się proces gojenia tak naprawdę od razu po samym przeszczepie. E, włosy dostają szoku te przeszczepione i skóra również jest delikatnie zaczerwieniona, delikatnie może swędzieć. E, mnie akurat delikatnie swędziała głowa. E, na pewno pojawiają się strupki, których absolutnie nie możemy zrywać paznokciami. Uważamy też, żeby nie zahaczyć, śpimy na wznak, żeby gdzieś tam tą głową na boki absolutnie nie dotknąć. Po samym tygodniu, po tych siedmiu dniach, no te strupki są dosyć już takie widoczne. U mnie po, podczas mycia głowy te strupki zaczynały już powoli schodzić. Co prawda nie schodziły wszystkie, bo po około jedenastu dniach, no tak jedenastego dnia byłem u fryzjera, żeby delikatnie podciąć tutaj boki, ponieważ tył tutaj, gdzie była strefa biorcza, no zagoiła się w trzy dni, słuchajcie. Strupki odpadły od razu. To była, to była sekunda, nie? Mm, wiadomo, więc, więc tutaj te strupki, że tak powiem, muszą samoistnie odpaść. Nie możemy nic z tym robić, one same muszą odpaść podczas mycia głowy. Jeżeli przedłuża się ten czas i faktycznie nie możemy sobie, te włosy nie mogą sobie same poradzić, żeby wypchnąć te strupki, no to namaczamy głowę pół godziny pianką, bądź też delikatnie szamponem i wtedy te strupki musimy sobie gazą tak do przodu tutaj delikatnie ściągać, ponieważ może to zaburzyć wzrost włosa, jeżeli nie ściągniemy w odpowiednim czasie tego strupka. Jakie kosmetyki stosować po przeszczepie włosów? Generalnie te, które dostajemy w klinice, to są dwie takie dosyć duże butelki. Oczywiście mówię na swoim przykładzie. W jednym jest pianka, w jednej butelce jest pianka, którą nakładamy na samym początku, tak jak już wspomniałem wielokrotnie, na około dziesięć piętnaście minut na samym początku nakładamy, trzymamy, spłukujemy wodą. Po tym okresie, kiedy już te strupki nam schodzą, możemy używać szamponu, wcześniej również, tylko mówię tutaj o tym, że wtedy nakładamy szampon na gazę i tą gazą sobie polewamy, żeby ten szampon nam leciał po włosach. Później, po około tych jedenastu dniach, tak jak w moim przypadku oczywiście, możemy używać szamponu, tego, który mamy dołączony w zestawie, ale też staramy się nie trzeć bardzo tych miejsc, które zostały przeszczepione. U mnie zostało przeszczepione dosyć dużo włosów, więc muszę uważać szczególnie. Czy przeszczepione włosy mogą wypaść? Tak, jak najbardziej. Te włosy, które mamy przeszczepione, one generalnie robią się rzadsze, one wypadają, ponieważ no jest to tak zwany szok, terapia szokowa dla włosa. Ten włos wypada nam po jakimś tam, powiedzmy, czasie. U każdego wiadomo też jest inaczej, tak? Ale jest to w granicach tam, powiedzmy, nie wiem, paru tygodni, miesiąca, trzech miesięcy. Mm, oczywiście nie wszystkie wypadają, z tego co też zdążyłem zauważyć u innych. One się też no, przerzedzają, a później następuje wzrost włosa, który jest gruby, gęsty i już prawidłowy, ponieważ ten pierwszy, który jest przeszczepiony, zostaje wypchnięty przez ten prawidłowy, tak? Że tak się wyrażę. Natomiast po pięciu miesiącach, z tego co widzę u innych osób, te włosy są już dosyć takiej fajnej długości. Pamiętajmy, że włos rośnie e, centymetr na miesiąc. Ja noszę dosyć krótkie włosy z przodu, e, więc myślę, że jak te włoski mi podrosną, ja po prostu wszystko sobie golę e, i już zostawiamy z tymi włosami, które są tutaj przeszczepione, nie? No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy przeszczep włosów boli? Słuchajcie, no generalnie nie boli, tak? Mamy znieczulenie miejscowe, które jest podawane z tyłu głowy i w każde miejsce, w które włosy są wszczepiane. Jeżeli bardzo się boicie albo myślicie, że nie dacie rady, można też wykonać sedację, czyli po prostu e, jesteście, że tak powiem, przez anestezjologa uśpieni, śpicie sobie, nic nie czujecie, e, ale naprawdę, jeżeli macie znieczulenie miejscowe, również nic nie czujecie. Możecie w każdej chwili skoczyć do toalety, w każdej chwili możecie się napić, w każdej chwili możecie się poprawić, łóżka są wygodne. Cały zespół oczywiście musi zostać poinformowany około pięć minut przed tym, że chcecie wstać, żeby mogli dokończyć po prostu obszar, w którym przed chwilą pracowali. Co jeść po przeszczepie, żeby te włosy rosły nam gęstsze, zdrowsze i żeby przede wszystkim rosły nam w zabójczym tempie? Słuchajcie, no przede wszystkim włosy jest keratyna, więc yy, chude mięso, kurczak, indyk, ryby, jajka, nabiał, rośliny typu ciecierzyca. Yy, ta dieta też musi być zróżnicowana yy, i przede wszystkim też dużo wody, tak? To jest coś, o czym yy, tutaj się trąbi już od dłuższego czasu. Na pewno dużo wody, chude mięska, ryby, jajka, tam jest wszędzie bardzo dużo witamin, dużo tłuszczu omega trzy, dużo białka, także jak najbardziej takie produkty możemy spożywać. A jakie suplementy warto stosować? Moi drodzy, przede wszystkim co, to, co ja stosuję, jest to na pewno kolagen, jest to na pewno biotyna, są to wszystkie witaminy z grupy B, jest to żelazo, jest to cynk, Witamina C na pewno i tak jak wspomniane wcześniej produkty, które spożywam, czyli białko, owoce, warzywa, jajka, nabiał, też rośliny strączkowe, ciecierzyca na przykład. Więc no, te suplementy akurat stosuję ja, ale też na stronie Meditravel możecie zakupić specjalne już suplementy po prostu z sklepu, które na pewno wspomagają wzrost włosa. Ja właśnie z tych suplementów korzystam. Kiedy można wrócić do siłowni, do aktywności fizycznej? No słuchajcie, akurat dla mnie na początku to był dramat, ponieważ ja od około pół roku zaczynam ćwiczyć i to tak porządnie. Te treningi siłowe są naprawdę e, porządne, cztery pięć razy w tygodniu, czasami trzy. Też stosuję specjalną dietę wysokobiałkową. No i dowiedziałem się, że po przeszczepie tak około trzy miesiące niestety będę musiał e, żadnej aktywności fizycznej nie mogę wykonywać. No trochę mnie to przeraziło, natomiast e, po głębszych analizach okazało się, że mogę wrócić do sportu po miesiącu. Może być to spokojne cardio i delikatne ćwiczenia, a do takich mocniejszych ćwiczeń, żeby wrócić tak chwilę później, czyli takie, no nie wiem, półtora miesiąca, dwa miesiące, jakby też tutaj na spokojnie, tak? Zależy, jaki sport uprawiacie, czy uprawiacie tylko cardio, czy to są ciężkie treningi siłowe, czy to są jakieś sporty walki, czy sporty zimowe, czy letnie, czy wodne. Naprawdę ma to bardzo duże znaczenie. Akurat w moim przypadku taki miesiąc, myślę, że to jest taki maks, kiedy mogę zostać w domu, a później mogę wrócić normalnie do moich treningów i siłowych, i cardio. Mamy teraz piękną pogodę, zaczyna się lato, także rowerek jak najbardziej może już wjechać.